Siemanko! Witajcie w naszym nowym odcinku.
Siemanko!
Dzi- Dzisiaj dru drugi odcinek, w którym spróbujemy zdobyć żelazny armor.
Minecraft Survival!
A może nawet diaks.
Może nawet diamentowy.
Dobra, musimy znaleźć najpierw cave'a.
Jeżeli, jeżeli pytacie się, skąd ja nagle mam złoty napierśnik i, i hełm. Otóż od, udało nam się znaleźć nowy rodzaj, z którego wzięliśmy właśnie te rzeczy.
Zrobić portal.
Bez przedłużania musimy najpierw znaleźć cave'a. Ja już jednego widziałem.
Ja tam widziałem też.
Jest on o tej.
Dobra, to będziemy wchodzić do cave'a,
Udało nam się tutaj znaleźć takiego cave'a.
który jest mega blisko wioski.
Więc wchodzimy. Pra, prawie spadł, prawie umarłem.
Żyjesz? Dobra, szukamy żelaza.
Już mamy tutaj pierwsze żelazo na suficie. Ja zbiorę to.
Ej, ja idę głębiej. Eee, żelazo. Tu widzę żelazo.
Ja się buduję.
Zbieramy żelazo.
Chcę zebrać żelazo, które jest na sufitu. Na suficie, przepraszam. Nie umiem mówić.
Widzieliśmy większy, większego cave'a.
Wow!
I to jest Dripstone Cave.
Uważaj na wszystkie potwory! Wróć się, wróć się, wróć się! Nie jesteśmy bezpieczni z tymi szkieletami.
Zróbmy shieldy, zróbmy shieldy, zróbmy shieldy, zróbmy, zróbmy shielda.
Musimy zrobić tarczę, żeby być bezpieczni.
Chodź, chodź, chodź.
A na to potrzebujemy żelazo.
O, o, żelazo. Ogólnie widzowie,
Masz piecyki? Dobra, robimy...
przepalamy nasze żelazo, żebyśmy mogli zrobić shieldy. Okej, tarcze.
Stój w miejscu, stój w miejscu. Zrobię Franka, jeśli dropnę dripstone'a na głowę. Patrz do góry, Kacper! O nie, prawie. He, he, he. A stań teraz tutaj.
W
Ojejku, prawie.
S.
Czekaj, poszukam może diaksy. Jedno serce, nawet nie zauważyłem.
Dobra widzowie, kraftuję tarczę dla nas.
Masz? Masz.
Dzięki.
Dobra, na razie...
Będzie o wiele bardziej bezpieczny.
No.
Zrób może jeszcze jeden kilo.
Yy, dobra.
Wypadek, gdybyśmy znaleźli diamenty. Bogactwo.
Diamenty. Przydałoby się może w tym odcinku jeszcze ogarnąć enchant.
Te diamenty.
Ale to może będzie ciężkie.
Oj, nie wiem, czy damy radę.
No. Widzowie, znaleźliśmy lapis. A jeżeli, jeżeli, jeżeli nam się
To jest bardzo potrzebny.
jest potrzebny on do enchantu. A więc będziemy próbować zdobyć enchant i diamentowy set. Ale nie wiemy, czy nam się to uda.
Się znaleźć trochę złota i Kacper je zebrał.
No, zebrałem złoto.
Korzenie? Idziemy dalej. Chodź tutaj.
O, o, szkielet. Ale...
O nie, pomogę ci. Ugh.
Ja muszę zjeść. Spadłem, spadłem na, spadłem na stalagmit.
Parkour! Udało się, zabiłem go.
Jaki bot. Dobra, to nie, to jest zaułek. Dobra, przydałoby się zrobić wiaderka. Żeby robić co, widzowie? Klacia.
M R G! O!
E. O, dobra, to miałeś punkt. O, widzę tam więcej.
Diaksy, diaksy, diamond! Widzowie, znaleźliśmy diamenty!
Znaleźliśmy diamenty.
Widzowie! Pierwsze diamenty! Ko- skopuj je!
U, to, to będzie dużo.
Diamond!
O, o, osiem.
Bogactwo!
Ej, możesz odejść też chcę.
Zróbmy kilo, zrób... Okej. Okay. Zróbmy kilo diaksowy.
Co?
Poczekaj, ja mam jeszcze sam sobie zrobię.
Prawie spadłeś.
Postaw craft. Crafting.
No mam.
No to... Już miał być dźwięk, ale się zesrałem.
Dobra, widzowie, znaleźliśmy diaksy, więc robiliśmy, robimy diaks kill-off.
Um, actually, ja robię diaks kilo, bo ty biedny. <laughs>
A chyba sześć było. Co nie?
Tak, mam jeszcze dwa ekstra.
No to zostawmy, zostawmy.
Chodźcie, diamentowy kilo.
Dobra, ja robię nam wiaderka.
I siekierkę, i wiaderko. Jeżeli jeszcze, jeżeli już jest.
Ja, ja mam siekierkę.
No ja nie wiem, zróbmy.
Więcej złota! Znaleźliśmy spawner!
Spawner! Rozwal, rozwal to! O nie, to zombiaki! Chicken jockey!
Chicken jockey.
Pro... Co tu jest?
Proch.
A, nic specjalnego, chociaż trochę <gasps> siodło i płyta muzyczna. Płytę wezmę.
Okej, tu już nic nie ma, tu już nic nie ma. Jest.
Weź jeszcze to, o, czekaj.
O, więcej złota. To się przyda.
Dali. A my! Udało mi się znaleźć kolejne diamenty!
Kolejne?
Jeden! Niestety jeden.
A.
Mamy trzy. Chciałbyś zrobić sobie kilo?
Nie.
Czy zostawi, czy zostawić? Okej, na razie zostawiamy.
No, ogólnie widzowie, będziemy szukać więcej diaksów. Ale... O, o, creeper! Dobra. Szukamy więcej diaksów. O, żelazo. Uwaga, szkielet.
Um, tak naprawdę mówi się diamenty, a nie diaksy, więc no.
No i tu chyba...
Możemy pójść do... In... O, tam coś jest!
Dobra, widzowie, zmieniamy plany i wracamy do tego inne, innego cave'a, którego znaleźliśmy szybciej.
Pro... Szkielet! Leć! O, kolejny szkielet! O nas! O, e, o nie! Umrę!
Pomagam.
O! Udało się. Człowieku.
Dobra, widzowie, wracam.
Możemy też tutaj pójść. Możemy też tutaj pójść.
Nie, chodź tam, tam.
Też jest jeszcze cave. Też jest cave, chodź tu.
Widzowie, właśnie zmierzamy do tego cave'a, którego pierwszego znaleźliśmy. Zobaczcie, jaki on jest duży. Mo- może tu znajdziemy jakiś diaks.
Hmm, ta ściana wydaje się podejrzanie słaba. To jest mój kolega i Minecraft! To mój kolega! O, aj, aj, aj. Przepraszam. O, to zobaczcie, udało mi się znaleźć drewno. A to drewno oznacza tylko jedno. Jest tutaj Minecraft. Spokój się tam, bo to, to drewno, to, to ty je podniosłeś? Czy to ma, czy to Minecraft?
Chyba ja.
No to nie byliśmy. A nie, byliśmy, patrz, tutaj jakoś chodziliśmy. O, o, chodź tu na dół.
O, więcej.
No. Nie, jednak nie ma Minecrafta i prawie znowu umarłem. Ja muszę, ale mam mało.
Patrzcie, co znalazłem.
Cave Diver Experience.
Julkę. Julka, Jul, Jul Cave Diver.
Mule Diver. Udało mi się dojść do nowego miejsca!
Przynajmniej.
Cześć, obróć się! Nie, hejka!
Hejka.
Ja nie wiem. Zobaczcie, widzowie, udało nam się znaleźć Glow Squida.
Glow sweet.
Chodź, Kasper, zabijemy je. A je, czy wiedzieliście taki fakt? Um, did you know, że jeżeli jesteście koło Game Squida, to dostajecie night, night vision na chwilę? Jeżeli jesteście blisko niego, to dostaniecie efekt night vision. Taki, taki, taki e, fun fact. Numer dwa. Bo wiecie, drugi odcinek. Eee, Kasper mnie buluje. Pamiętajcie, widzowie, czytajcie dużo książek.
Nie, nie czytaj. Oj, sorry.
Diamenty! Diamenty!
Jak ty?
Udało mi się znaleźć diamenty, widzowie! Diamenty! Diamenty, widzowie! Diamenty!
Oj.
Zbiorę je, mam nadzieję, że... O, fuck, słaby. Kurna, jeszcze... Och, shit. Diamenty, dawaj je.
Lol, mamy owca.
Jeden, dwa...
O.
O, więcej! Trzy. Padł. O nie, podnieś. Cztery.
Gdzie?
Proszę.
Co ja mam diaksa? Mam diaksa.
Mamy kolejne diamenty.
Mamy diaksy.
Dzień dobry.
E, e, e. Mamy diaksy.
Patrzcie, to jest podejrzanie płaska ściana.
Oj, wyciekłem mojego diaksa.
A jeżeli widzimy podejrzanie płaskie ściany, to się w nie wkopujemy, bo jest szansa, że jeżeli widzimy podejrzanie płaską ścianę, to że może być to struktura trial, cha- trial chamber, która została zimplementowana do gry w wersji jeden kropka dwadzieścia jeden.
O, zamknij się.
Kaper, musimy być family friendly, więc um, sam się zamknij.
Widzowie, jeśli myślicie, że...
Bo to, bo to nie family friendly content. Ko, ko, content.
Jeżeli myślicie, że Jul, Julian, Jul to nerd, napiszcie komentarz.
Um, actually nazywam się Julian, więc um, dalsza część cave'a.
Diaksy!
Le, to jest. Diamond! Diamond!
Widzowie, diaksy! Diaksy góry!
Diamenty! Bierzcie tego, tego, kurna. Jaram się! Wy, jaram się! Jaram się, jaram. Jeden, dwa, trzy, cztery.
Widzowie, zbieram diaksy.
Cztery diamenty. Kolejne diamenty! Kolejne diamenty! Najpierw muszę rozprawić się z... Szkielet dał mi łuk, który czternaście użyć. Zrobię pranka na Kastru.
Nie, niech mnie oni wysłuchają.
No.
<laughs> Trafiłem go!
Mam pół serca.
<laughs> Prank!
Półtorej.
Prank w Minecraft! Widzowie, nasz cel na całą wyprawę do jaskini to sześćdziesiąt cztery diamenty. Nie wiem, czy damy radę, ale gdybyśmy dali, da, dali radę, to by było świetnie, bo byśmy byli bogaczami na serwerze.
No, ale najwyżej następ, w następnym odcinku. A jeśli, jeżeli nie, nie chciałbyś przegapić następnego odcinka, to zostaw suba. Diaksy!
Kasper, znalazłem wielkiego cave'a znalazłem, Kasper!
Diaksy!
Kasper, znalazłem wielkiego cave'a!
Ale ja mam diaksy i mega dużo.
Gdzie ty? Gdzie ty jesteś?
What the... E, e, o, o, pomóż.
Gdzie ty poszedł? Gdzie ty poszedłeś?
Prosto, tam gdzie ty szedłeś, szedłem sobie prosto poszedłem. Widzowie, Julian, Julian się, Julian się zgubił.
Pomocy, gdzie jesteś? Nie, be, boję się samemu.
E.
Ale widzę cię!
Jest tu mega dużo diaksów.
Jak to wielki
Ale widzowie, nam dobrze idzie, ten cave jest taki dobry. O, Julian, twoja rodzinka.
Morel. Wiem, tylko spróbuj go atakować.
Za późno.
Diamenty! Essa.
Uuu, nice. Dobra. O, potrzebujemy więcej diaksów, widzowie. O! Okej, tu mamy takiego cave'a.
Tak to cofniemy.
Lawa.
Wracamy się do tego Big, Big, Big Ten.
O, o. Widzowie?
Umieram.
Gdzie?
Kurde, co by się przydał?
Dobra, musimy się zawrócić do tego cave'a, co Julian znalazł.
Ja mam jeszcze...
Prowadź.
I tam jeszcze! Au, au, au!
Uwaga, za tobą plecy!
Ile tych mobów? To bardzo niebezpieczne. Mogą mi zrobić krzywdę. I zakończyć nasz świat, który nie jest hardcore. Bo nie umiemy grać w hardcora. Nie mamy skilla.
O, mój przyjaciel.
O, mój pecik, jaki cute jest.
O, o. Prawie dedłem. Przez moją nieostrożność.
Ile creeperów!
A masz, a masz!
O, chyba jest, jest noc, bo pająki nas atakują.
Pająki zawsze atakują w cave'ie. No, zawsze.
Kolega miał problem do mnie.
Dobra, wracamy się.
Widzowie, zmierzamy się do cave'a, który znalazł Jul.
Ej, co to za płaski ten, co to za płaski sufit?
Ej no. Widzowie, jest płaski sufit, może być Trial Chamber.
No. Um, actually, e, kordy się nie zgadzają, więc nie mogą być e, Trial Chambers, bo jeżeli porównasz e, e, skład Trial Chambers ze składem złota surowego, to wyjdzie ci totalnie coś innego. Dlatego kiedy masz płaską ścianę i połączysz atomy mo molekule, to, to wyjdzie ci potęga czterech.
Aha.
Czyli nie może być. Tak działa matematyka. Jest, no, jestem zaawansowany.
Patrz, te pająki mnie lubią.
Dostałem dyplom jako, dostałem dyplom doktor.
Ej, zostaw to moi przyjaciele.
To.
Moje pająki. Badaj, mój pająk cię bije.
Auć, dobra.
Nie mieliśmy iść do tego wielkiego cave'a?
Gdzie, gdzie,
Znaleźliśmy wejście do naszego cave'a.
gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Tu, tu, tu.
Gdzie?
Jul, Jul się zgubił. Tu.
Nie!
Tu, za tobą, za tobą. Za tobą.
O, tutaj, o, o,
Tu. Czasami jest nerdem, czasami debilem.
o, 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 o kurde.
O, a to? Co tutaj jest? Jest to Idź dalej prosto, ja zobaczę, czy coś tu jest. O, spawner!
Bo ten
Spawner! Spider Jockey! Widzowie, znaleźliśmy Spider Jockeya. Jul, pomóż mi.
zmierzam na, zmierzam na pomoc.
Dwa siodła, chlebek, dużo kości, proch i miętak.
No i tak.
Bierz.
Dobra. Weź ty. O, idziemy dalej prosto. O, dobra.
Dobra, skoń... niestety mi się skończył już chlebek, widzowie.
Nie wiem gdzie... A, więc wiem gdzie jesteśmy. Totalnie nie wiem gdzie jesteśmy. Ale tu jest wielki cave, więc to na plus. Bo może być tutaj dużo diamentów. Z ciekawości, ile masz już diamentów?
dwanaście.
Ja już osiemnaście. dwanaście plus osiemnaście to... E, nie, nie umiem liczyć. Już jesteśmy prawie w połowie.
No wie, co sądzisz o tym ametyst geodzie?
E, widzieliśmy.
Jest taki ładny.
Więcej diamentów! I to sporo! O, Creeper, pomóż mi z, z, z zombiakami. Dzięki! Jest głupie zombie! Dedam! My jesteśmy na jed... Jesteśmy na hitach. Kasper, weź mi pomóż, bo ja trochę dedam, ja te diaksy chcę zebrać. Bo ja pierwszy zobaczyłem.
Dobra, ja mam dwa, ja mam już prawie na całego seta. O, o, baby.
To jest więcej. Enchant, naprawa. Już mam dwadzieścia siedem.
O, o.
I zbierzmy każdy czterdzieści. Tak najwięcej po prostu.
Ale przydałoby się seta najpierw zrobić, żeby to przeżyć w ogóle.
Tak, to postaw crafting.
No.
Gówno.
Mam, ma, masz już tyle diaksów?
Jest dziura na gówno.
Ile masz diaksów?
dwadzieścia siedem.
Dobra, chodź, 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 chodź tu, gdzie dopiero wykopałeś diaksy.
Chyba cztery strony.
Widzowie, będziemy craftować diaksowy armor.
Uwaga, patrz, patrz na czas, patrzcie na czas!
O!
Cover me in diamond! Jestem bogaty! Jeszcze z moich ostatnich trzech diamentów zrobię sobie diamentową siekierę, by mieć lepszą ochronę przed tymi mobami takimi.
No i ja też jestem, ja też mam już diamentową.
Teraz jesteśmy niepowstrzymani.
No, teraz widzowie pójdziemy poszukać więcej diaksów na enchant i na toolsy.
I widzimy się, jak już zbieramy te diaksy.
No.
Teraz e, wklejamy, dajemy sobie na Creative tysiąc diaksów.
Nie.
I powiemy, że kopaliśmy poza kamerami.
Wklejamy filmu.
Nie. Dobra. Wiecie, widzowie, jak, jak, jak to, jak ten, jak to, jak typo to wklei, jak Kasper to wklei, bo on dziś edytuje, te, te, to, to przecież żartujemy. Lubimy żartować poza kamerami.
Water bucket, really? Niestety w tym cave'ie już nie było diaksów, więc teraz się wykopujemy i spróbujemy znaleźć jakiegoś innego cave'a. Jul też się wykopuje, więc zaraz się spotkamy na powierzchni.
Yes, sir.
I jak znajdziemy cave'a, to wam pokażemy.
Jeżeli nie wiesz, co to znaczy cave, bo totalnie nie zdałeś testa.
To wykrzyknik.
Jeżeli nie zdałeś test angielskiego, to cave to oznacza jaskiń.
Wykrzyknik.
Dzień.
Dobra widzowie, jesteśmy już z powrotem w wiosce i idziemy szukać następnego cave'a. Więc odło- odłożę rzeczy do mojego, do których nie potrzebuję. I będziemy szli.
Tak ma.
Cicho bądź. Dobra, i widzimy się w cave'ie.
Nie.
Mineshaft! Widzowie! Znaleźliśmy mineshaft! E, Jul. Będzie się budował gravel.
To.
Czyli ops.
Pop obsydian, pop obsydian.
Nie mam
Ono, <laughs> hehe, głupi e, lubek.
Widzowie, kupimy opsa na enchant i na portal. Więc następnym odcinku będziemy enchantować prawdopodobnie komputer diamentów.
Nie, chłopie, trzeba zbudować, trzeba expo farmić.
Ogólnie widzowie, nie udało nam się znaleźć wystarczająco ilości diaksów, więc wracamy do ten, do naszej wioski.
W następnym video filmiku na, na pewno uda nam się jeszcze dokopać tych diaksów, żebyśmy mieli na pewno wystarczającą ilość.
I może jutro pójdziemy i pójdziemy do Netheru.
To było dzisiaj na tyle.
Do, do widzenia do następnego.
Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Niestety nie udało nam się zdobyć tak bardzo dużo diaksów, ale mamy sety. Szkoda, że deszcz jest, ale tak czy siak się z wami żegnamy. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka i suba, jak chcecie, nie musicie. Natomiast to fajnie i inspiruje to nas, żeby robić więcej odcinków.
Do następnego! Do następnego!
I do następnego, pa.
Pa!